Siemka, tutaj Ziuta, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj ponownie gramy w Tomb Raidera. Ciśniemy przez obozowisko wrogów.
Co jest grane?
Im jest stary. No brawo, Laro.
A, jak oni mogą tak żyć?
Brawo. To bardzo dobre pytanie. A prawdopodobnie nie wywalają się na pierwszym lepszym, nawet nie jakimś... Dobra, już nie będę dobijał leżącego, okej?
O Boże! Grim!
Leżącego w dosłownym znaczeniu tego słowa. Czyli to jest jakiś nasz znajomy.
Grim! Uciekłeś!
Jak się zmieniało typ strzału? Okej, jedynką, dobra. Już, już.
Podpalić ją! Będziesz miała towarzystwo!
Oczywiście, że to nie mogło być tak łatwo.
Mamy ją!
Nic z tego.
Okej. Oj. Ale we mnie rzucają tym teraz? Okej, jeden.
Chyba przeładowuję! To na nic! Ona po prostu nie chce umrzeć! Przyjdźcie tam i ukatrućcie ją do kurwy nędzy!
No teraz będą schodzić.
Ognia na dziedziniec!
O wow. To bolało. Ale chyba też dostał. Ała. Okej, gościu. O wow. Wybuchowo, co?
W ogóle nie przewidziałem, że tak głośno będzie.
Lara, ty żyjesz!
Ledwo. Gdzie są inni?
Zamknięci w środku, ale wiem gdzie. Chodź tu do mnie, to wydostaniemy ich razem.
Stąd nie dam rady się wspiąć.
A, niech to szlag! Oni mają tu jakieś dźwigi towarowe. Spróbuj je uruchomić i podejść z drugiej strony.
Okej, zrobi się.
No jasne, że trzeba naokoło iść, bo czemu mielibyśmy mieć prostą drogę, co nie? Ach, te gry. Tak łatwo rozgryźć te sztuczki. <laughs> Okej, dobra. Bałem się, że Lara się nie zaczepi, bo dosyć niefajne miejsce to było, ale niepotrzebnie się bałem. Czy coś może tutaj ciekawego? To niby mogę zniszczyć, ale co mi to da? Coś mi da. Okej. Dostęp do amunicji, ale to jest raczej taki średni deal. Przeskoczę tam, przeskoczę tam. A wrócę? To już może być ciężej. Czekanem do wyważenia. 65 śrubek. Całkiem nieźle.
Ostrzec innych!
W ogóle mają tu jakieś windy, jakieś... Wow.
Mamy ją!
Gdzie? Kto mnie ma? Nikt mnie nie ma. A, tam was widzę. Dobra. Okej. Okej. Jeszcze ktoś? Nie, nie wygląda na to. Tak, Lara schowała łuk, więc możemy powiedzieć, że jest w miarę spokojnie. Tutaj wchodzimy.
No i oczywiście pójdziemy tutaj, bo jak coś jest opcjonalne, to znaczy, że potencjalnie może tu coś być. Poza tym parę fajnych strzał. Czy my możemy gdzieś tu skoczyć, gdzieś, nie wiem, coś zrobić? Chyba nie bardzo. A po co tu jest ten Aha, okej, że możemy sobie wrócić. Tym możemy ruszyć. Aha, bo to jest przyczepione tam z jakichś powodów. Okej. Zjedziemy sobie. Okej. Czyli po prostu musimy iść w tamtą stronę. Dobrze, to tutaj kolegę pierwszego zbierzemy. Zawsze trochę śrubek. Po tamte strzały nie będę szedł, bo nie są mi potrzebne w tej chwili. Okej, to było ładne. Okej. O! Ała! Się wpakowałem, głupio. Ała! Gościu, wypadł. I wykończenie. Dzisiaj mi idzie zdecydowanie słabiej. Poczekajcie chwilę, ja sobie poprawię nadgarstek. Nie podoba mi się to, że tu te tereny są otwarte, bo doprowadza to do pewnego zamętu, gdzie po prostu nie mam pojęcia, gdzie iść. Dobra, wygląda na to, że będę musiał po prostu tak skoczyć. Aha. I w ten sposób mogę sobie przejechać. Świetnie. Odkryto nowy obóz. Gdzie?
Grim! Jesteś tam?
Uważaj, to pułapka! Pokaż im pazurki, Lara! Daj im popalić!
O nie.
Dokładnie to zrobimy, słuchajcie. Ja przygotuję obrzyn.
Grim!
Nie mam niezłego oka. Ale okropnie w ogóle. Najgorzej na świecie zrobiona akcja.
Zabić ją! Pójdziesz do piachu!
Okej, jeden. O, to bolało. Nie, no ich tutaj przychodzi coraz więcej. Uuu. Dzięki, dzięki. Ja podziękuję. Nie, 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 nie. O! Już mi się kończy amunicja trochę. Trochę przeszacowałem.
Rzuć broń! Albo zabijemy twojego kolegę! Ani mi się waż do cholery!
Dobrze! Dobrze!
Człowieku, to ledwie draśnięcie. Ja jestem z Glasgow. A teraz kopnij za krawędź! Nie!
Dobrze. Skubany.
Na dole!
Co jak co, dziadek jest mocny. <laughs>
Nie. Grim. Zapłacą mi za to. Pałac. Muszę się dostać do pałacu.
To znaczy albo on jest mocny, albo tamci są specjalnej troski. W każdym razie jedno z dwóch.
Super. Tam mogę się dostać, już to widzę. Ale ja bym chciał sobie najpierw ich posprzątać trochę, bo ciekawe rzeczy tu mogą się znajdować. No właściwie ciekawe. Trochę śrubek, trochę amunicji, której potraciłem naprawdę dużo, więc chcę uzupełnić trochę zapas. Czy to wszystko poprzeładowywane jest dokładnie? Jeszcze tu jest. Okej, już jakoś się odbudowałem z amunicją, więc po prostu idziemy dalej. Wiecie co, powiem wam, że czuję, że ten odcinek jest jakiś taki, nie wiem,
Hej, tam jest! Przeciąć linę!
lekko bez polotu, ale to...
Już się robi!
Słuchaj no. Co ja mam robić? Dawaj, trzymaj się te.
Mam ją!
Dobrze. Kimkolwiek jesteś.
Cholera!
Osłaniam cię. Możesz się wspinać.
U.
Dzięki Bogu.
Widzę, że już cała ekipa jest.
Rod?
Tak.
Grim nie żyje. Kazali mi się poddać. Grozili, że go zabiją. Ale on im nie pozwolił.
Grim, ty uparty draniu.
Rod, tak mi przykro.
Nie, niepotrzebnie, Laro.
Coś czuję, że on jeszcze przeżyje.
Jego śmierć była ważna. Wypijemy za niego, kiedy się stąd wydostaniemy.
Spróbuję podejść trochę bliżej. Możesz mnie osłaniać?
Jasne. Stąd mam na celu wszystko aż do pałacowego muru.
Okej.
Czuję, że ten odcinek jest taki bez polotu i to zupełnie moja wina.
Helikopter ratunkowy N888RC odpowiada na sygnał SOS. Leci z frachtowca Trinity.
O, kolejny?
Mówi Konrad Roth z Endurance.
He?
Czy mnie słyszycie?
Jej, jakie zakłócenia.
Laro, słyszałaś? Leci do nas helikopter ratunkowy.
Ja bym się tak nie nastawiał na to.
Dobra. To świetnie, Rod. Daj im jakiś znak. Ja idę po Sam i innych.
Co tu mogę...
Laro, może ja powinienem...
To nie jest tak jak z tamtym pilotem, Rod. Ja wpakowałam Sam i resztę w ten bałagan i ja ich wydostanę.
Co ja tu mogę jeszcze poulepszać?
Może jakiś, nie wiem, pistolet, bo korzystam z niego sporo. Szybsze strzały. Nie, myślę, że większy magazynek. Do tego łuk. To też jest całkiem spoko opcja. Ostatecznie kosztuje to tylko 200, więc czemu nie? I co tu jeszcze jest? Alternatywny typ strzału jak najbardziej. I teraz przetestujmy. A jak? Zacznę wciskać wszystkie przyciski po kolei. Czekajcie chwilę. A no tak. To przecież środkowy przycisk myszy. Okej. Wszystko jest jasne. Zmarnowałem dwa strzały, ale dla potomnych. Okej, po prostu idziemy. Jakoś powiem wam, że dzisiaj nie mam zbytnio zbyt dużo siły, chociaż nigdy na za dużą ilość siły nie narzekałem.
Dobrze, Laro, tylko uważaj. Na moście roi się od straży.
Świetnie.
To jednak dzisiaj jestem jakiś
Jakiś pomysł?
Nie będzie łatwo, ale pewnie mogłabyś przejść pod nim.
wyjątkowo zgaszony.
Obawiałam się, że coś takiego powiesz.
Nie martw się, będę cię osłaniał przez całą drogę.
Myślałem, że będzie jakaś cutscenka. No ale niestety nie. Wejdźmy na górę. Ewidentnie coś się zaczęło doczytywać, bo odczułem jakieś lagi.
Laro, mam ich na muszce.
No to dalej.
Łap się. Tutaj. Oj. No, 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 raz, raz.
Co tam się wyprawia? Myślisz, że dorwali tę obcą? Nie martw się.
Oj nie.
Jeśli jej nie dorwali, to sama do nas przyjdzie.
<laughs>
Ojciec Mathias rzuci nas oni, jak jej nie znajdziemy. Tylko jeśli zawiedziemy. A tak nie... Co?
Już się bałem, że cię straciłem. Nic ci nie jest?
O, mały włos.
Stój! Nie ruszaj się, bo ci... Laro, uważaj!
Nie zrozumiałem trochę poleceń. To tutaj będzie jakieś cięcie.
Stój! Nie ruszaj się, bo cię zobaczą. Zaczekaj. Teraz!
Dawaj!
Stój! Zaczekaj. Już prawie go mam.
Dobrze. Skubany też nieźle.
Stój! Czekaj, czekaj. Laro, chyba masz czystą drogę.
Dzięki za wsparcie. Chyba jesteśmy kwita.
Nie, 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 nie.
Laro, uważaj!
Poddaj się, bo skręcę jej kark!
To dobrze, że cię słyszy, czy coś.
Spadli! Czy ona nie żyje? Nie wiem! Nie widzę! Mamy to tam jest!
Laro, jest ich zbyt wielu! Uciekaj stamtąd!
O wow. Znowu moje ukochane sekwencje ucieczki. I cyk na górę. Czekanem. No to już nie potrzeba.
Rod, wchodzę.
Jesteś tego pewna?
Wydostanę ich. Wrócę.
Kurde, damy radę.
Obiecuję.
No spokojnie. Już tak się Lara spierała nieco do cutscenki, ale jednak nie ma cutscenki. Czasami ciężko mi wyczuć tę grę. No ponownie. Gdzie ten szczur? Tu jest szczur. Upolowałem go czekanem. To jest to. Przecież tu mam podejść? To... No dobra, po prostu idę dalej. Right.
Dobra, przestanę polować na szczury, bo tylko tracę czas.
Bracia, słuchajcie mnie! Dla świata zewnętrznego byliśmy niczym, lecz tutaj, tutaj jesteśmy Solari, dziećmi Słonecznej Królowej. Sprowadziła nas tutaj nie bez powodu. Wiem, że pragniecie wolności. Wiem, że pragniecie uciec z tego miejsca. Jednak aby tego dokonać, musimy wyzwolić naszą królową. Tak jak my, tak i ona jest tu więźniem. Jeśli zdołamy ją uwolnić, uwolnimy samych siebie. Ta dziewczyna, w jej żyłach płynie krew tej krainy. Może być kluczem do wyzwolenia. Rytuał płomieni pokaże nam prawdę. Himiko! Jesteś pierwszą i ostatnią! Przemów do nas!
Przez ciebie zginął nasz brat! Teraz ja zabiję ciebie! To za Wladimira, intruzie!
Dość tego! Dimitri, Nikolaj, przyprowadźcie ją. Każde stworzenie w przyrodzie zwraca się ku przemocy, gdy chodzi o przetrwanie. Niech ci się zatem nie wydaje, dziewczyno, że cię nie rozumiem. Po prostu jestem na tym świecie o wiele, wiele dłużej. Przygotujcie się, bracia! Nasza królowa za chwilę przemówi! Przemów do nas, Himiko!
Sam!
Przemów do nas głosem płomieni!
Tak mi przykro! Tak mi przykro, popatrz na mnie! Spójrz na mnie, dobrze?
Ona jest wybraną. Wkrótce, moi bracia! Wkrótce będziemy wolni! Zabierzcie ją do sali tronowej. Twoja walka dobiegła końca, kreatur.
Nie widzę ciała. Nie wydaje mi się, żeby mogła przeżyć upadek. Zejdźmy tam. Chodźcie.
Wow, to co się tu właśnie wydarzyło. Swoją drogą przepraszam trochę za moje krzesło, bo skrzypi, za mój monitor, bo wydał jakiś dziwny dźwięk. Mam nadzieję, że nie było tego słychać i nie przerwałem tych chwil cutscenki. Jakby nie patrzeć, ciekawej cutscenki, bardzo ciekawej cutscenki. Wow, po prostu nie wiem, co powiedzieć na tę cutscenkę. Podobała mi się i podsyciła moją ciekawość jeszcze bardziej.
Jakiś gaz ziemny.
Nie, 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 nie. To gaz to...
Pewnie łatwopalny.
Okej. Szybko, szybko. Okej, udało się. Tutaj.
Każdy nowy brat otrzymuje zadanie, rolę w Bractwie Solarii. Tak długo jak Mathias będzie udowadniał, że jest duchowo połączony ze Słoneczną Królową, będą mu wierzyć i będą posłuszni. Inicjacja do bractwa jest brutalna. Musimy zniszczyć ich człowieczeństwo, żeby mogli być później nieludzcy. Nowych rekrutów wrzuca się w otchłanie jaskiń, gdzie głodują i muszą walczyć o przetrwanie przez wiele dni, czasem tygodni. Ci, którzy przeżyją, są przyjmowani z otwartymi ramionami. Nadal nie umiem wytłumaczyć, z jaką potęgą związał się Mathias, ale już mnie to nie obchodzi. Nigdy nie wydostaniemy się z tej cholernej wyspy. Czasami jestem pewien, że już jesteśmy w piekle. Bóg jeden wie, że po tym, co tu czyniliśmy, powinniśmy w nim być.
Oj. Dawaj to. Uff. Strasznie mało amunicji, strasznie mało wszystkiego i... Ale jesteśmy upaćkani krwią, ja wam może to pokażę. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Przepraszam was za ten brak energii, wyjątkowy brak energii. Staram się, żeby to się więcej nie powtórzyło, ale to też nie jest trochę zależne ode mnie. Na pewno wiecie, że są po prostu takie dni, gdzie nic się po prostu nie chce i jestem pewny, że mnie zrozumiecie, a jak tego nie rozumiecie, to w sumie trudno. Więc po prostu widzimy się w następnym odcinku. Cześć!